Proszę bardzo.
Panie redaktorze, ja właśnie tu żeśmy wskoczyli na globalną politykę, a co zrobić u nas? Wybory się zbliżają i
No wybrać kandydatów, no to...
ten PiS, który tam mówi się, że jest dwa koguty, ale nie ma nic lepszego na horyzoncie. Więc trzeba wybrać to mniejsze zło, więc żebyśmy mieli tych europarlamentarzystów więcej w tym parlamencie, będziemy mieli jakąś moc. A jak będzie tak, jak było,
Niech się pan nie gniewa, ale
agentura wszechobecna i proletariusze wszystkich krajów, łączcie się, to hasło jest nadal aktualne.
proszę pana, no ja już powiedziałem, że Parlament Europejski nie ma żadnej władzy i to nie...
Znaczy się, nie,
No nie ma żadnej władzy. Polska ma przydzieloną liczbę posłów i więcej nie będzie miała niż ma
ja wiem, że, ale jak będzie pół na pół i będzie połowę takich donosicieli, to będzie mieli ciężko.
Proszę pana, no to mówię panu, że... Znaczy, wie pan, ja nie chcę agitować ani za PiS-em, ani przeciwko PiS-owi, tylko...
A teraz
No, proszę bardzo.
elektorat to jest właśnie oświata. Tu jest duży, duży elektorat. Razem z rodzinami to jest 3 miliony.
No i co?
No i to jest to, że jak widzimy, jak jest. No.
Proszę pana, Prawa i Sprawiedliwości chyba w tej chwili już nikt nie potrafi przelicytować. A proszę usiąść łaskawie. Jeśli chodzi o programy rozdawnicze, tam już oprócz tam 500+, jeszcze mieszkanie, jeszcze świnie i krowy i rolnicy młodzi. Myślę, że będzie to kosztowało, bo sam program 500+ kosztuje 24 miliardy złotych rocznie. Przy deficycie budżetowym, jaki Polska ma, tam ponad 30 miliardów. No to jak jeszcze dojdą do tego kolejne programy rozdawnicze, to PiS może wygra wybory dzięki temu, ale deficyt budżetowy wzrośnie do jakichś 50 miliardów, może nawet 60. I wzrosną też, będzie dług publiczny nie będzie rósł tak jak teraz 5 tysięcy złotych na sekundę, tylko na przykład 10 tysięcy złotych na sekundę będzie rósł. No i trzeba będzie to obsługiwać. Jak to wygląda, jeśli chodzi o tę stronę finansową? W najkorzystniejszym dla budżetu, co sam rząd powiedział, pisowski, rząd dobrej zmiany, najkorzystniejszym rokiem dla budżetu to był rok 2017. I w tym najkorzystniejszym roku koszty obsługi długu publicznego wyniosły 32 miliardy złotych. Obsługi długu publicznego, czyli trzeba procenty.
No to prawie 1000 złotych na obywatela. Prawie 1000 złotych na obywatela. A jak wzrośnie deficyt do 50 czy 60, to wzrośnie do prawie 2000 złotych na obywatela. Więc rząd, na czym to polega? Rząd przekupuje obywateli ich własnymi pieniędzmi. Daje dzieciom 500 złotych miesięcznie, ale za 15 lat te dzieci będą musiały obsługiwać dług na poziomie 1500, 3 razy wyższym. Więc tak to jest. Jak państwo chcecie to popierać, no to ja nie mogę <laughs> nikomu zabronić, ale warto się zastanowić, do czego to...
Słyszymy inne informacje.
Proszę?
Słyszymy inne informacje.
Tak, że co?
Dług publiczny nie rośnie, dziura VAT-owska jest skutecznie zalepiana i wcale nie ma takich złych perspektyw, jak pan mówi.
Proszę pani, no dług publiczny nie rośnie, jakże nie rośnie, kiedy rośnie? Jak mówię,
Proszę pana, chyba trzeba wierzyć w liczby, które są podawane. Dług publiczny maleje.
no niech się pani nie gniewa. Wie pani, a to jasne, to wie pani, rząd różne wersje może podawać, a potem powie albo i nic nie powie. Tylko my będziemy musieli za to zapłacić, bo na czym polega, trzeba to wyjaśnić tak, jak, że tak powiem, łopatologicznie. Na czym polega deficyt budżetowy? Rząd ma niż dochody.
Na większych wydatkach państwa niż dochody.
Tak.
A ponieważ dochody państwa rosną,
Nie, ale wydatki rosną, wydatki nadal rosną, są wyższe niż dochody, o tym świadczy deficyt budżetowy. Co rząd wtedy musi zrobić? No musi tę dziurę załatać, bo inaczej... Kiedyś byłem tam przy kancelarii premiera, jeszcze za rządów premiera Tuska i był strajk policjantów. Z całego kraju, z całej Polski przyjechali policjanci umundurowani i po cywilnemu i tam stali przed kancelarią premiera i skandowali: złodzieje, złodziej. Zdumiało mnie to, bo na całym świecie policjant jak widzi złodzieja, to go goni. A tu żaden nawet nie drgnął. Skądś wiedzieli, że tych złodziei nie wolno im ruszać, tylko tak sygnalizowali dźwiękowo ich obecność. Więc jak rząd chce uniknąć czegoś takiego, to musi ten deficyt budżetowy wyrównać. W jaki sposób? No może podnieść podatki. Ale tego nie można robić w nieskończoność i bezkarnie, bo jest taki efekt Laffera, który sprawia, że to od pewnego momentu, od pewnej wysokości opodatkowania dochody budżetu spadają. No jak to podniósł podatki, a nadal ma deficyt, w związku z tym no, musi coś sprzedać, ale już nie bardzo ma co.
Trzecie wyjście, musi pożyczyć. Musi pożyczyć. No to rząd wypuszcza obligacje. Na przykład no takie roczne, krótkoterminowe, bo jak rząd Leszka Millera wypuścił obligacje 20-letnie, to nie sprzedał ani jednej. Najwyraźniej ci grandziarze finansowi nie wierzyli, że Polska za 20 lat będzie w stanie wykupić cokolwiek. Więc roczne tak, ale dłuższe nie. Co się wtedy dzieje? Rząd musi wykupić te obligacje w terminie, bo jak nie wykupi w terminie, tak jak rząd grecki, no to to jest bankructwo państwa. Więc rząd musi to wykupić w terminie i zapłacić procent. A nadal ma deficyt, no to co się wtedy dzieje? Musi pożyczyć jeszcze więcej, żeby ten deficyt coraz większy wyrównać. I w ten sposób z roku na rok powiększa się dług publiczny. Dopóki jest deficyt, to dług publiczny się powiększa, bo nie ma innego wyjścia. W związku z tym, ja nie wiem, czy rząd rzeczywiście coś takiego powiedział, aż mi się nie chce wierzyć, żeby takie bezczelne kłamstwa.
Uszczelnia system podatkowy, to możliwe, że da się.
Proszę pani, no to niech pani w to wierzy, naprawdę, no to dobrze, to dobrze.
No ja wierzę,
Wie pani, to
mnie i moim znajomym powodzi się lepiej.
no, proszę pani, jasne, że tak, jasne, że tak. Tylko, wie pani, to jest, jeszcze trzeba brać pod uwagę państwo. Co rząd, jak rząd pożycza pieniądze.
Słyszał pan, żebyśmy ostatnio pożyczali? Od kogo?
No cały czas obligacje rząd wypuszcza, bo musi deficyt budżetowy pokryć.
Tak, ale pożyczamy za granicą.
To jest pożyczka. Pani zdaje się, że pani nie rozumie, na czym polega obligacja. Rząd podpisuje taki weksel,
Proszę pana, na czym polega obligacja, ale nie słyszałam o emisji obligacji.
niech pani posłucha, to pani usłyszy. No, naprawdę, proszę się nie gniewać, ale no, nie będę się z panią tu spierał o sprawy oczywiste. Naprawdę, proszę się nie gniewać. Rząd jak pożycza pieniądze, jak rząd pożycza od kogoś pieniądze, to musi dać zabezpieczenie. A w jakiej postaci daje zabezpieczenie? Zastawia dochody z przyszłych podatków, których jeszcze nie ma, ale zastawia dochody z przyszłych podatków. No i dlatego uszczelnia system podatkowy, bo musi wobec bankierów niemieckich, no tak, bo to Niemcy kupują polskie obligacje i myśli pani, że jak niemieckie banki kupują polskie obligacje, to rząd pana premiera Morawieckiego może się Niemcom stawiać?
O nie, tak dobrze to na świecie jeszcze nie ma. Także trzeba sobie z tego zdawać sprawę, jak się słucha rządowej telewizji, bo tam już bezczelność sięga zenitu. Wydawało się, że komuny nic tutaj nie przelicytuje, ale okazuje się, że można. To tak jak w tej anegdotce o pesymiście i optymiście. Pesymista mówi, już gorzej być nie może, a optymista mówi, może, może. Proszę bardzo. Proszę, pan tam pod oknem.
Co pan sądzi o ostatniej wypowiedzi, czy też postulacie pana Gadowskiego, by Konfederacja przyłączyła się do PiSu?
Do czego?
Do PiSu.
No, pan Gadowski tak powiedział. O, to ciekawy pomysł. Nie wydaje mi się, żeby to było, wie pan, rozsądne. No bo Konfederacja stałaby się wtedy mięsem armatnim Jarosława Kaczyńskiego. Jak ktoś chce, żeby go zmielono na kotlety, to niech to robi. Ja bym nie chciał. Ja na szczęście nie należę nigdzie tak, żeby pan, ale to uważam, że to nie jest mądry pomysł. Lubię pana Gadowskiego, ale nie wiem, dlaczego on wpada na takie pomysły.
Z nami Polakami, jak pan tak mówi, panie redaktorze, że nie możemy się połączyć, bo będzie mięso armatnie. To tylko z naszej głupoty będzie mięso armatnie.
Proszę pana, no...
Dlatego proszę mnie posłuchać.
No.
Właśnie połączenie Ligi Rodzin Polskich i Samoobrony, to ich durne, proszę pana, posunięcia doprowadziły do tego, że koalicja się rozsypała. No i już.
No. Proszę pana, no jasne, że się rozsypała, ale nie wiem, czy pan zna kulisy tego.
Znam, powiedzmy.
No nie wiem, bo dlaczego się rozsypała koalicja? Bo Mariusz Kamiński, który nadzorował służby specjalne, zmontował przeciwko Andrzejowi Lepperowi aferę gruntową, popełniając przestępstwo. Popełniając przestępstwo, dlatego że na podstawie ustawy o ABW tym bezpieczniakom wolno posługiwać się fałszywymi dokumentami, ale tylko takimi, które uniemożliwiają ich identyfikację jako agentów, a więc fałszywymi dowodami osobistymi, fałszywymi dowodami rejestracji samochodów i tak dalej, fałszywymi prawami jazdy. Natomiast nie wolno im fałszować aktów własności ani decyzji administracyjnych, a oni właśnie to zrobili. Bo jak wyszła na jaw afera gruntowa, że wójt jakiejś gminy zobaczył decyzję, którą niby on wydał, a on jej w ogóle nie wydawał. I tak wyszła na jaw. I pan Mariusz Kamiński, ja wiem, że państwo możecie mieć inne zdanie, ale powinien siedzieć w lochu za to.
A no nie, to znaczy co? Sfałszowaliby bezpieczniacy akt własności pańskiego domu i pan już by się z tym zgodził?
Ja tego nie znam, czy tak było.
No to ja, ale ja znam, więc jak się chce pan czegoś dowiedzieć ode mnie, to wie pan, to mówię panu. Nie mam żadnego interesu, bo ja pana Mariusza Kamińskiego znam tak pobieżnie, no ale wiem, co się stało. Więc wie pan, no nie można całego państwa podporządkowywać, stawiać znak równości między interesem państwa a interesem Jarosława Kaczyńskiego. No tak, bo wie pan, Jarosław Kaczyński to jest wielka siła w polityce. On uważa, i to chyba sam w to wierzy, że wszyscy powinni się dla niego poświęcać. Ja tak nie uważam. Ja tak nie uważam. Ani mi w głowie się poświęcać dla niego, zwłaszcza dla niego. Nie uważam, że Schetyna to w ogóle jest, wie pan, już głupszy niż przewiduje ustawa. Ale Jarosław Kaczyński, co Jarosław Kaczyński robi? Odtwarza przedwojenną sanację, która była ruchem etatystycznym. I owszem, stwarzała wrażenie, że tak powiem, że wszystko jest dobrze, głównie zresztą dzięki propagandzie. No ale skończyło się tak, jak się skończyło.
Ale po 2010 roku następne wybory i Polacy wybierają bandziorów. No to co o tym sądzisz?
Proszę pana, bo są głupi, jak wybierają bandziorów, no.
Wybrali w wyborach jeszcze raz na 4 lata powierzyli rządy i doprowadzili Polskę do już takiego totalnego chaosu, że sobie tego nie
Proszę pana, no nie większego niż teraz, niech się pan nie gniewa. No co, teraz jest w porządek?
Znaczy się porządek to nigdy nie był.
A no widzi pan, to jak nie był, to i teraz nie ma. A poza tym jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. No to tak, żebyście państwo, że tak powiem, sprawdzali wszystkie informacje, które podaje pani Holecka.
Musimy iść razem i koniec. Najbliżej nam wszystkim razem do tej
No bo gdzieś trzeba, tak?
Gdzie musimy iść?
No dobrze, ale to co robić?
no po to, żeby ocalić Polskę.
A jak ktoś nas prowadzi w przepaść i mówi, chodźcie ze mną, bo tu razem musimy...
Pytanie, czy mamy wyjście, panie.
Proszę, no mamy mnóstwo wyjść, tylko jak, wie pan, jeżeli się słuchamy Jarosława Kaczyńskiego, to rzeczywiście nie mamy wyjścia.
No to jakie nie
To musimy się...
Ale gdyby nie Jarosław Kaczyński, to by nas tu nie było.
No.
Co?
On w zasadzie tą prawicę utrzymał. Utrzymał tą prawicę przy życiu.
Proszę pana,
No. A że już błędy popełnia każdy, bo ja też popełniam błędy.
nigdy bym nie przypuszczał, <laughs> że będę tutaj zmuszony do odgrywania takiej roli.
Ale ja panie redaktorze, ja pana bardzo cenię, słucham pana felietony w radiu i bardzo pana cenię, ale za to, co pan robi, za tą odwagę, za wszystko.
No. A za co mnie pan ceni? Że jestem głupi? No to nie, to proszę pana, albo mnie pan ceni, albo pan nie wierzy w ani jedno słowo, które ja mówię, więc niech pan się zdecyduje.
No nie można tak sobie po prostu się opluwać, no na litość boską.
Ale ja nikogo nie...
Mniejsze zło trzeba wybierać. To mniejsze zło to jest dobro dla Polski. Mniejsze zło.
Aha, no to jest taka dialektyka, wie pan, już nawet mocniejsza niż marksistowska.
No, to jest dobro. No nie, niech pan po prostu
No tak.
Ja tak, że ten wątek może kończąc, ja takie pytanie pozwolę sobie
mnie nie obraża, no.
Tak.
zadać, bo tutaj pan mówił o tym, że no, walka kogutów, wszystko jedno i tak z punktu widzenia interesów polskich, jakbyśmy spojrzeli tych międzynarodowych, tych wewnętrznych, czy naprawdę pan uważa, że w Polsce wszystko jedno jest, czy rządzi PiS, czy Platforma Obywatelska, jeżeli przyjmiemy założenie obecne, no że realia takie są, że innej chyba siły na dzień dzisiejszy nie ma. Czy jest...
Nie, to nie jest wszystko jedno, tylko jak rządzi PiS, to słuchamy się Amerykanów i pani Georgeta Mosbacher już w takich drobiazgach nawet się wcina, mówi ministrowi zdrowia, jakie lekarstwa ma wpisać na listę leków refundowanych. Słuchamy się Amerykanów i tyle. I nikt, jak rząd, większość rządowa, przepraszam, Sejm uchwalił ustawę o nowelizacji o IPN-ie. No to Amerykanie nam kazali ją anulować, żeśmy w podskokach z podwiniętym ogonem. To teraz się słuchamy Amerykanów i Żydów, i Izraela. Przyjeżdża do Warszawy Netanyahu i co nam mówi? Ano mówi, że tu Polacy są współodpowiedzialni za Holokaust, że a ten Izrael Katz, minister spraw zagranicznych, mówi, Polacy antysemityzm z mlekiem matki wyssali. Przyjechał i nam nasrał na dywan. A my co? A my nic.
Czy on to w Izraelu powiedział? Powiedział Kac.
Nie, a Katza tak, ale to wie pan, wszystko jedno, ale cały świat to usłyszał. Nasrał jeden i drugi nam na dywan i my nawet na razie tego nie sprzątamy. Bo się boimy. Jakby Platforma rządziła, to byśmy się w taki sam sposób słuchali Niemiec. O taka jest różnica. O taka jest różnica. Proszę?
Co pan proponuje w tej sytuacji? Lepiej Amerykanów czy lepiej Niemców? Bo pan nam pokazuje beznadzieję.
Proszę pani, pani uważa najwidoczniej.
Ja już wolę Amerykanów, od razu.
Nie, ale to dobrze. No to, ale Amerykanie nam każą wykonać roszczenia żydowskie.
No bo tam rządzą oni, no to tam nie Amerykanie rządzą, tak jak i Niemcy rządzą, proszę pana.
Już mówiłem.
Niemcy rządzą. Międzynarodówka światowa rządzi. A Niemcy.
No i co z tego? Nawet jakby to była prawda, to Międzynarodówka Światowa nam to każe zrobić.
No i co? No każe i nie mamy wyjścia, no musimy robić.
No i co? No i Jarosław Kaczyński to zrobi.
No zrobi, bo jakie mamy wyjście, proszę pana?
No i... A nie ma. No to dlaczego to ma być?
No, albo przerobieni będziemy na
Dlaczego to ma być lepsze? No niech mi pan wytłumaczy.
mniejsze zło musi być lepsze.
Mniejsze zło. Żydowska okupacja Polski jest mniejszym złem, tak?
A co pan proponuje? Proszę zakończyć optymistycznym akcentem.
Proszę. O to chodzi, o to chodzi. Proszę pani, nie.
No bo jak tak, proszę pana, to nic tylko się powiesić albo namawiać własne dzieci do emigracji.
Nie, dlaczego się powiesić? Powiesić zawsze się zdążymy. Zawsze zdążymy się powiesić. Trzeba próbować odwracać to niebezpieczeństwo.
Jak? Jak?
Proszę pani, no na przykład w taki sposób teraz, żeby chociaż na kilka miesięcy zyskać na czasie. I jeżeli Polonia amerykańska demonstrację urządza, o
No ale jak?
Tak, bardzo dobrze.
których rządowa telewizja, te hieny, nawet ani słowem nie...
Mówią z rządowej telewizji, to wiem.
Nie, no wie pani,
Mówią, panie redaktorze.
Niech pan tak nie
mówią. Nie,
TVN-ie nie mówią.
pluje na rządową telewizję.
przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Formalna uwaga, żeby padały pytania i konkretna odpowiedź, a nie zagłębiać się w dyskusje, które do niczego nie prowadzą.
Tak? Tak, nie, bo
Niech ktoś chce coś się dowiedzieć, zadać krótkie pytanie, pan redaktor odpowie.
to jest nieszczęście, to jest, nie gniewajcie się państwo, ale to jest nieszczęście, naprawdę, powiem to państwu w oczy. Rozmowa z wyznawcami Jarosława Kaczyńskiego jest po prostu niemożliwa. Dlatego, że żadne argumenty do nich nie docierają. Czym państwa Jarosław Kaczyński tak zauroczył?
Tym, że jest mniejszym złem, jak pan.
O, no. Człowiek, który ukrywa przed opinią publiczną największe niebezpieczeństwo, jakie naród polski jest mniejszym złem, to jakie większe zło jest?
No to proszę podać jakąś lepszą wersję.
Tak jest, proszę pani, to jest taka, no...
Tak, jak... Nie ma, tak.
Panie redaktorze, jeszcze ja tylko jedno słowo powiem.
Nie, to już naprawdę, nie. Tak. Proszę pana, nie ma sensu to, nie ma sensu to.
Niech się pan nie denerwuje.
Ja państwa nie przekonam, a państwo nie przekonacie mnie.
Ale my się nie mamy przekonywać, bo proszę nam podać wskazówki.
Dobrze, dobrze, podam pani wskazówkę.
No, co zrobić?
Podam pani wskazówkę, ponieważ myśli pani, że z każdej sytuacji, każda sytuacja musi się skończyć wesołym oberkiem. Nie. Nie. Tak, bo dopóki trwa walka, to jest dramat. Natomiast są sytuacje, gdzie walka już jest niemożliwa i to jest tragedia. To jest tragedia i jesteśmy w przededniu takiej sytuacji. W przededniu. 4 lata rządów dobrej zmiany nie zapobiegły temu. Więc jesteśmy w przededniu tragedii. I co w tej sytuacji można zrobić? Ja kiedyś tak, bo to wie pani, nic tak nie gorszy jak prawda. Nic tak nie gorszy jak prawda. Więc na jednym ze spotkań taka pani, to dokładnie to samo powiedziała, co i pani. Pani Michalkiewicz, a nas pan zdołował. Niech pan powie coś optymistycznego. No to powiem. Proszę bardzo, już mówię. Powiedziałem jej tak, niech no pani wyjrzy przez okno, a to było w dzień, taki piękny letni dzień. Co pani widzi? Ona tam mi zaczęła opisywać, ja mówię, nie, nie o to mi chodzi. Mówię, ładnie jest na świecie. No ładnie. Ja mówię, widzi pani, w lecie jest ciepło, w zimie jest zimno, w dzień jest jasno, w nocy jest ciemno. Pory roku następują po sobie z zadziwiającą regularnością. A dlaczego tak jest? A dlatego, że to wszystko nie zależy od rządu.